Hej, hej, kochani, witam Was. Krzysztof Adach z tej strony. Dzisiaj chciałem się z Wami podzielić taką informacją, która dała mi niesamowite efekty. Stosuję tą rzecz od 6-7 miesięcy i chciałbym przekazać Wam, być może niektórzy z Was już to stosujecie, gdzieś czytaliście na ten temat. A jeżeli nie, to zachęcam, dlatego że daje to niesamowite efekty. I o cóż chodzi? Gdzieś około rok czasu temu, 7-8 miesięcy może, przeczytałem gdzieś w internecie, że szklanka wody z cytryną rano powoduje oczyszczanie organizmu. Zacząłem stosować pewną rzecz, ale dodałem coś jeszcze do tego, czyli rano, kiedy wstaję na czczo, piję szklankę wody z połową wyciśniętego soku z cytryny i w momencie, kiedy ten cały płyn, tak jakby można powiedzieć, przeleci przez nas, czyli oczyści troszeczkę nasz organizm, dodaję do tego jeszcze szklankę wody z łyżeczką miodu. Miód obojętnie jaki, w każdej postaci jest dobry, także możecie sobie jakikolwiek miód macie stosować. Ale co jeszcze jest ważne, po tym wszystkim, po tej szklance wody z cytryną i szklance wody z miodem jem jednego orzecha laskowego. Do tego później dodaję kostkę ciemnej czekolady i jeżeli macie w domu, możecie jeszcze później takie lekkie śniadanie w postaci na przykład, nie wiem, jakiegoś owocu, najlepiej banana, ponieważ też wyczytałem, że banan ma szczególne właściwości, chroni naszą powłokę żołądkową. I ja jeszcze później do tego dodaję szpinak, troszeczkę szpinaku i troszeczkę albo surówki z selera, albo z jakiegoś innego warzywa. Dopiero później po tym, gdzieś po 2 godzinach przystępuję do normalnego śniadania. Słuchajcie, jaki to dało mi efekt? Dało mi to efekt taki, że wysypiam się bardziej, budzę się z większą energią, mam więcej sił witalnych, także zauważam bardzo, bardzo duże efekty. Polecam Wam taką kurację. Zaleca się minimum pół roku, ale jeżeli ktoś chce, może spróbować na 3 miesiące, czy ewentualnie robić to później dłużej. Życzę Wam wspaniałego, miłego dnia. Myślę, że jak spróbujecie, to sami ocenicie, że taka właśnie kuracja daje niesamowite efekty. Trzymajcie się, cześć.